Ale najbardziej szokującą konkretną częścią wystąpienia Mateusza Morawieckiego było to, że on powiedział w tym swoim wystąpieniu, że jeśli PiS byłby do władzy, to nie tylko, że niemożliwe byłyby te nowe traktaty europejskie, ale nie byłby możliwy podatek od pojazdów spalinowych. Facet się sam pod tym podpisał 2 lata temu i teraz twierdzi, że <laughs> jest coś...
To jest jeden z...
Słuchaj,
Tak. Czy to, co mówię, no zupełnie na serio. Największa tragedia tego, co nam się szykuje, to nie to, że Donald Tusk prawie na pewno będzie po kolei teraz wyprzedawał obszary polskiej niepodległości i je przekazywał do Brukseli.
po to tu został wysłany niestety.
Po to tu został wysłany, po to tu został wybrany, potem dostał na to wszystko pieniądze i tak dalej. Ale że on to robiąc będzie mówił, ale o co chodzi? Przecież ja tylko wykonuję zobowiązania, które podjął rząd poprzedni.
No dokładnie.